Witam serdecznie. Dzisiaj 19 grudzień. Już także, <laughs> co tu ukrywać, pełnia, ale już za nami, a wkroczyła Wenus w retrogradację. Planeta oczywiście, inaczej mówiąc, jak ją też nazywano, Wenera. I ta sytuacja już wyjaśnia bardzo wiele. Wenera kojarzy nam się z pewnym zagadnieniem medycznym, ale to nie chodzi o to. Chodzi o to, że w tym momencie w naszej historii mogą nastąpić sytuacje, które nie są zbyt realne, a realnie się odbić czkawką i to bardzo groźną. Powodem jest to, że retrogradacja jest powrotem do starych dążeń, czy też myśli z podświadomości. I retrogradacja wyciąga w naszym życiu i w naszym sumieniu to, co jest najbardziej niebezpieczne. W dodatku ta retrogradacja dotyka Skorpiona i Wagi. Skorpiona, ponieważ Wenus znajduje się w Skorpionie o godzinie 5, kiedy był nów, a kiedy już wchodzi, jest w wadze i będzie tam trwała dosyć wystarczający okres, aby zweryfikować, czy też przeciwdziałać w tym wszystkim sytuacjom, które są związane z uczuciami, z miłością, czy też z partnerstwem. Wenus lubi od czasu do czasu zrobić figla w formie, która jest bardzo nieprzyjemna, to znaczy w tej formie pamięci, czy też żalu, czy też niedopowiedzeń, które nastąpiły w latach poprzednich. I tutaj może wygrać ten problem historyczny, który doprowadził do tego, że dzisiaj zastanawiamy się, czy popełniliśmy błąd, czy też nie. To od wielu, wielu czynników zależy, ale czas wspomnień to właśnie ta refleksja retrogradacji i ta refleksja punktu zboczenia z toru, Ponieważ retrogradacja jest fikcją optyczną, która następuje w wyniku zjawisk nie fizycznych, a optycznych i dlatego ta optyka wzroku naszego i naszych pragnień jest tak zaburzona. To zaburzenie występuje wyłącznie tylko w historiach, które są niedopowiedziane do końca, czyli brakiem stabilizacji. Retrogradacja w tym wypadku ma pojęcie dwulicowe, bo z jednej strony rozejście się pary, która nie pasuje do siebie, jest zwycięstwem logiki, ale kiedy para podejmuje rozstanie, która jest mocno zaawansowana uczuciowo i zostawia bliznę na swoim sercu czy na miłości, to wówczas toczy się to przez właściwie całe życie, bo wówczas następuje to wówczas modne, <laughs> modne słowo w tym momencie, degradacja, kim jestem, do czego doszedłem, gdybym był z tą osobą, gdybym była z tą osobą, co jest, że spowodowało to. I ten rachunek sumienia nie ma odpowiedzi, bo to tak jakbyśmy wrzucili kamień do studni bez dna, tylko słyszymy świst, a nie słyszymy tą głębię, to uderzenie. To uderzenie następuje dopiero wtedy, kiedy zaczynamy pojmować, na czym polega wolność, którą uzyskaliśmy, bo ta wolność bardzo często jest niszczona poprzez nasze myśli, nasze błędne pojęcie i nie potrafimy sobie wytłumaczyć, gdzie właściwie popełniliśmy ten błąd, bo ta retrogradacja ma charakterystykę tej Wenery, a Wenera potrafiła swoich kochanków, narzeczonych doprowadzać do działań, które są wyjątkowo niebezpieczne, ponieważ nudziła się tym, co nazywamy miłością. I miłość wtedy stawała się motylem, ale jednej nocy. Do zobaczenia i zapraszam oczywiście na dalsze opowieści o królewskiej wiedzy, a to przede wszystkim retrogradacja naszej wspaniałej planety Wenus, która od Słońca jest drugą, a w gruncie rzeczy planetą naszej niedoskonałości, naszych błędów, które bardzo często odbijają się czkawką na naszym życiu. I tutaj nie wolno sobie pozwolić na to, aby coś nas niszczyło. Jak tylko iluzja wzroku i świadomości, czyli wyższej oktawy Neptuna. Bo pozostajemy w tym upojnym chaosie i to prowadzi nas przez całe nasze życie. Do zobaczenia.